Cześć, z tej strony Neyowsky i zapraszam Was na podsumowanie N X T Takeover Stand and Deliver. Będzie to podsumowanie z dwóch dni, bo to był oczywiście największy T O w historii. Po pięciu walkach każdego wieczoru, a karta naprawdę na fajnym poziomie. To co, zaczynamy. Jeszcze dopowiem, że w kick-offie Zoey Stark pokonała Toni Storm przy pomocy roll-upu. Walka była średnia. W openerze dostaliśmy starcie Kushidy i Pete Dunne'a. Typowałem na Brytyjczyka, bo ten na ostatnim takeoverze bił się w main evencie z Balorem o główny pas N X T, więc nie sądziłem, że zaliczy porażkę z midcarderem. Przyjemna, szybka walka dla widza pomiędzy dwoma technicznymi wrestlerami, wygrał, tak jak sądziłem, Pete Dunne. Następnie Gauntlet Elimination Match, gdzie stawką był First Contender o pas North American. Zwycięzca zawalczy z Gargano o ten tytuł w drugim dniu Stand and Deliver. Dla jasności przypomnę kolejność wejściówek. Numer jeden Leon Ruff, dwa Isaiah Scott, trzy Bronson Reed, cztery Cameron Grimes, pięć Dexter Lumis i sześć L A Knight. Pierwszy pokonany został Leon Ruff, który już na starcie został zaatakowany przez Scotta, z którym ma feud ostatnio. Drugi wyeliminowany został Dexter Lumis, którego typowałem do wygrania. Lumis ostatnio miał feud z Austinem Theory, czyli członkiem grupy The Way, w której jest Gargano, więc spodziewałem się kontynuacji feudu. Dexter został sprytnie przerolowany przez L A Knighta. I Knight nie zawalczył długo, gdyż tuż po nim także odpadł. Potem chyba dostaliśmy zapowiedź nowej rywalizacji, gdyż Lumis niezadowolony faktem eliminacji użył submissionu na Knighcie. Czwarty wyeliminowany został Cameron Grimes, który w ostatnim czasie dorobił się dużo kasy i chwali się nią na prawo i lewo. Top dwa to Isaiah Scott i Bronson Reed. Wygrał przy pomocy swojego finishera Tsunami Thick Boy, czyli Bronson. Po walce wyszedł Gargano i potem panowie spotkali się jeszcze na wywiadzie backstage'owym. Trzecia walka na gali to starcie o pas U K, który jest już bardzo długo w posiadaniu Waltera. Tak i tutaj za dużo się nie zmieniło i liczba dni panowania rośnie cały czas. Po mocnej walce wygrał Austriak. Planem Ciampy było obalanie mistrza, lecz ten odpowiadał mocnymi chopami, którymi tak naprawdę wygrał sobie walkę. Nawet w pewnym momencie tak mocno uderzył, że rozwalił tą pokrywę na stole komentatorskim. Bardzo dobra walka, jak dla mnie numer dwa podczas pierwszego dnia. A jaki jest numer jeden? Już wam mówię. Starcie o pas tag teamowe N X T, które zostały zwakowane przez Lorcana i Burcha. Były one krótko same, gdyż przejęli je M S K i Tag Team, który jest zdecydowanie na fali, wygrywając ostatnio Dusty Rhodes Tag Team Classic i teraz radząc sobie z Grizzled Young Veterans i Legado del Fantasma. Zwróćcie uwagę na gościa pod pseudonimem Wesley. Co gość zrobił w pewnym momencie, to było czyste szaleństwo. Fikołki, skoki nad trzecią liną, niesamowity jest. Jak najbardziej typowałem M S K do wygrania i wyrastają na mój numer jeden, jeśli chodzi o tag teamy w C M W.
No i main event, gdzie to mistrzyni panująca ponad trzysta dni Io Shirai podejmowała powerhouse'ową w ostatnim czasie bardzo puszowaną Raquel Gonzalez. Wygrała pretendentka, co mnie nie powiem ucieszyło, gdyż uwielbiam ją. Nic nie ujmując Io, bo jest prawdopodobnie najlepszą kobietą, jeśli chodzi o walki i kocham jej ten agresywny styl. Tylko patrząc przyszłościowo, to nie było na horyzoncie innej rywalki, która mogłaby zepchnąć z tronu Japonkę niż Raquel. Według mnie dobra decyzja i myślę, że jest to dobry czas na główny roster. Teoretycznie Triple H może jeszcze zrobić walkę Shirai z nowym nabytkiem N X T, czyli Sarai, więc jestem ciekaw, co to dalej. Podsumowując pierwszy dzień, wystawiam notę osiem na dziesięć, czyli bardzo dobrą. Drugi dzień zaczęliśmy ponownie od kick-offu, gdzie Killian Dain i Drake Maverick pokonali Breezango. Walka była w miarę. W openerze kolejnego dnia dostaliśmy walkę unifikacyjną o pasy Cruiserweight, które były w posiadaniu Santosa Escobara i Jordana Devlina. H B K na jednej z tygodniówek wysunął drabinę, kiedy panowie stali w ringu, więc w tym pojedynku była stypulacja ladder match. Jak wiemy, żółci świetnie walki potrafią stworzyć, kiedy mają drabiny w ringu i w tym przypadku nie było inaczej. Oczywiście sporo spotów, interwencja Legado del Fantasmy, czyli ekipy Escobara i to właśnie oni w tym dużym stopniu wpłynęli na wynik walki, którą wygrał Meksykanin. Imponująca liczba w postaci czterystu trzydziestu ośmiu dni title reignu Devlina dobiegła końca i ciekawe, czy zawita na dłużej w N X T, czy wróci do, do N X T U K, może bić się o główny tytuł. Zobaczymy. Taka mnie refleksja jeszcze naszła do Santosa, jest strasznie podobny stylem do Andrade, plus potrafi mówić po angielsku, więc może zostanie jakoś dobrze wykorzystany, jakby poszedł do main rosteru. Trzymam kciuki za niego. Druga walka była o niedawno wprowadzone belty do W W E, czyli pasy tag teamowe kobiet brandu N X T. Wygrały mistrzyni Shotzi Blackheart i Ember Moon. Przeciwniczkami były członkini grupy The Way, czyli Candice LeRae i Indi Hartwell. Jak widziałem, to zdarzyło się trochę boczów oraz niepewności. Nie wiem, czy to stres zjadł co niektórych, ale czasami można było dostrzec, że nie ma chemii między zawodniczkami. No cóż, aczkolwiek panie dały z siebie wszystko, dla mnie dobra walka. Środek stawki uzupełniał pojedynek o pas North American, który w posiadaniu Gargano będzie dłużej, gdyż ten pokonał Bronsona Reeda. Dla Bronsona była to druga walka dwa dni pod rząd na takeoverze, więc będzie mógł mieć wymówkę, że był zmęczony, czy że nie był gotowy. No ale rywal w postaci Gargano nie ułatwiał zadania. Walka jak dla mnie była niezła, choć najgorsza z dwóch dni takeovera. Nie przekonuje mnie Kolosum, nie wiem czemu. Cieszę się, że wygrał Johnny, gdyż kibicuję obecnie całej frakcji The Way i lubię ich komediowe postaci at the moment. W co-main evencie ostatnia walka o pas, który jest najważniejszym, czyli N X T Championship. Finn Balor versus Karrion Kross. Pretendent leciał na fali, gdyż nie przegrał solowego starcia w N X T, a mistrz nie przegrał ani jednej walki posiadając pas, więc czyjaś seria się kończyła. Skończyła się seria Balora. Kross jest w bardzo mocnej pozycji, odkąd pojawił się w W W E, więc taka przegrana mocno by mu zaszkodziła. Koniec fajnego reignu Finna i zobaczymy, co dalej z Irlandczykiem. Kross może teraz obędzie się bez kontuzji i dostaniemy jakiś przyjemny, gdzieś roczny title reign. Tego mu życzę.
No i main event, walka, na którą czekałem najbardziej. Unsanctioned match pomiędzy O'Reillym a Adamem Colem. Bardzo dobra walka. Panowie musieli coś sobie udowodnić. Dużo spotów, krzesełka w akcji, łańcuch, akcja na stole komentatorskim i rozbita rampa. Może liczyłem na ciut szybszą walkę, aczkolwiek storytelling grał tutaj większą rolę, którą potrafiłem dostrzec. Koniec walki nastąpił w momencie, kiedy Cole nałożył łańcuch na swoją nogę i skoczył z narożnika na leżącego na krześle Adama. Cole sprzedał to znakomicie i coś czuję kontynuację feudu. Adam ma charakter i nie zostawi tak tego. Może uda się wplątać resztę grupy Undisputed Era oraz może Balor też pojawi się gdzieś blisko, bo to on był jednym z powodów, dlaczego Bay Bay turnął na Kyle'u. Podsumowując drugi dzień, wystawiam notę osiem na dziesięć, tak samo jak w przypadku pierwszego dnia, czyli bardzo dobrą. Teraz podsumowując cały takeover, mocna karta, ciekawe story kilku feudów, N X T ponownie pokazało, że umie w takeovery i wystawiam finalną ocenę osiem na dziesięć. To było na tyle, jeśli podobała Ci się moja produkcja, możesz zobaczyć inne filmy na moim kanale. Do usłyszenia.